Priorytetem tego projektu jest komunikacja publiczna. To ogromne i kosztowne przedsięwzięcie. Inwestycje związane z jego wdrożeniem pochłoną 415 milionów złotych, ale 330 pochodzić będzie z funduszy unijnych.
W ramach tego programu, poza zakupem bardzo nowoczesnego taboru autobusowego, przewidziane jest również wdrożenie inteligentnego systemu transportowego, który ma właśnie podtrzymać efekty, czyli usprawnienia ruchu, skrócenia czasu przejazdu, no i priorytetowania komunikacji publicznej. Oprócz tego systemu, w ramach którego również w doposażeniu jego zostanie zbudowana platforma komunikacyjna w technologii radiowej, niezbędne jest również przebudowanie odcinków dróg, skrzyżowań i przystanków autobusowych, tak żeby wszystko razem stanowiło jeden bardzo dobry, sprawnie funkcjonujący system ze sprawnie funkcjonującym, nowoczesnym taborem. A wszystko to po to, żeby raz, że zmniejszyć zatłoczenie w centrum naszego miasta, a dwa, żeby jednak przyciągnąć do komunikacji publicznej te osoby, które nie muszą korzystać z środków komunikacji indywidualnej.
Należy zaznaczyć, że to, które ulice trzeba przebudować, wynika z dotychczasowych badań natężenia ruchu.
Czyli, że nie wybraliśmy sobie dowolnie ulic, tylko po prostu one są uzasadnione w zakresie inwestycji. I tak, takie największe wyzwanie to jest przebudowa węzła komunikacyjnego Warszawska Wyzwolenia. Tam będą dwa ronda, będzie przebudowa wiaduktu, będzie przykrycie potoku, także i likwidacja osuwiska. Naprawdę każdy, kto jeździ tamtędy, to wie, jak bardzo potrzebna jest to inwestycja. Kolejna to jest przebudowa ulicy Lubelskiej, no tu z przebudową skrzyżowań, z dobudową jednego pasa. Podobnie jeśli chodzi o ulicę Podkarpacką, który to remont właśnie w tym momencie trwa, też przebudowa i skrzyżowań, i zmiana nawierzchni, i poszerzenie.
Niezbędna jest równoczesna przebudowa i wybudowanie nowych przystanków oraz zatok autobusowych. Wzorce przy opracowywaniu projektu czerpano z wielu rozwiązań już funkcjonujących w Polsce i na świecie.
Aczkolwiek warto powiedzieć, że na taką skalę jak u nas, to tego typu systemów przynajmniej w najbliższym naszym otoczeniu nie ma. On nas po prostu będzie bardzo kompleksowy, aczkolwiek poszczególne rozwiązania, z których się składa nasz system, występują w miastach i zresztą stąd też konsultanci, którzy są autorami koncepcji tego projektu, No, zaczerpnęli po prostu najlepsze wzorce z innych rozwiązań i połączyli je tutaj w jedno spójne rozwiązanie, które no, powinno przynieść bardzo znaczący efekt.
Zarządzanie takim projektem to także nowość w transporcie miejskim.
Staramy się wykorzystać łączność bezprzewodową WiMAXową, czego do tej pory w transporcie miejskim w szczególności nie wykorzystywano. To jest łączność mobilna ruchoma, czyli nasze autobusy będą cały czas online przekazywać informacje, odbierać te informacje. Nie tylko stacjonarne centra, przystanki i skrzyżowania. Natomiast w najprostszy sposób, rzecz ujmując, bezprzewodowy system internetowej transmisji danych umożliwia w najtańszy możliwy sposób zarządzanie poprzez otwarte protokoły każdym z elementów systemu. Czyli jest to inteligentny system transportowy, to znaczy taki, że każde skrzyżowanie nie jest samym sobie sterem, żeglarzem, okrętem, ale spięte w system i w centrum zarządzania ruchem drogowym wyliczane jest, ile na każdym skrzyżowaniu każde ze świateł zaświecić, domknąć, wymknąć i tak dalej. Więc jest upłynnienie ruchu z uwzględnieniem priorytetu dla autobusów. Oczywiście autobusy, jeżeli dojeżdżają do takich skrzyżowań, to jedno skrzyżowanie wie, że które jest dalej, że zaraz do niego autobus dojedzie. Ten system uczy się w zależności od natężenia ruchu, w zależności od natężenia potoków pasażerskich, ile autobusów trzeba jeszcze wysłać na trasy, czy autobus nie jest za pusty, czy w związku z tym nie trzeba zmodyfikować linii. To są od razu bardzo precyzyjne materiały dla Zarządu Transportu Miejskiego, jak zmodyfikować przebieg tras autobusowych. I równocześnie w godzinach szczytu, gdzie rozładować, powiedzmy sobie, zatkany autobus już przeobciążony pasażerami poprzez dosłanie kolejnego w sposób obiektywny. Czyli taki, który wynika z liczb pasażerów, którzy wsiedli rzeczywiście do tego autobusu. Równocześnie wyliczenia, ile ci pasażerowie zostawili pieniążków wsiadając do tego autobusu, również są w sposób dynamiczny, online kierowane od razu do Centrum Zarządzania Transportem Publicznym, które będzie znajdowało się w Zarządzie Transportu Miejskiego.
Zbudowany będzie inteligentny system zarządzania.
Pozwala to na optymalizację jednego i drugiego, czyli wyciśnięcie jak z cytryny z naszych przepustowości, z naszych dróg, z przepustowości naszych pojemności naszych autobusów maksimum, które możemy w danych warunkach osiągnąć, żeby się nic nie zmarnowało.
Te wszystkie działania wpłyną też na poprawę bezpieczeństwa użytkowników dróg i pasażerów.
Dlatego w każdym z autobusów będzie kilka kamer działających online, około 5-6. Każdy z tych autobusów, łącząc się dynamicznie z Centrum Zarządzania Transportem Publicznym i z Komendą Miejską Policji, z Centrum Monitoringu, w momencie powstania jakiegokolwiek zagrożenia będzie przekazywało obraz online i oczywiście i policja, i zarządzający flotą autobusów będą mogli natychmiast reagować, czyli przygotować się na przyjęcie takiego autobusu, w którym wystąpiło jakieś zagrożenie, przekierowanie go na odpowiednią trasę i zlikwidowanie niebezpieczeństwa. Po drugie, są to niezbite materiały dowodowe. Już w tej chwili na skrzyżowaniach w Rzeszowie jest pełno kamer do tak zwanej fotodetekcji, która uzupełnia tak zwane pętle indukcyjne, czyli steruje ruchem pojazdów na skrzyżowaniach, w zależności od tego modyfikując cykle świetlne. Ale oprócz tych kamer na skrzyżowaniach również pojawią się kamery monitoringu tego bezpieczeństwa publicznego, po to właśnie, by wychwycić zdarzenia typu stłuczki. Równocześnie będą rejestrowane tablice rejestracyjne takich samochodów. No, będziemy mogli śledzić bardzo dokładnie przejazd przez miasto różnorodnych środków transportu, nie tylko autobusu, poprzez właśnie rozpoznawanie automatyczne tablic rejestracyjnych.
Na dodatek system nie wymaga zwiększenia zatrudnienia.
Mogę podać taki typowy przykład. Na monitoring na przystankach będzie miał wbudowane w siebie już rozpoznawanie na przykład pakunków, jakichś paczek, jakichś toreb, które wcześniej się tam nie znajdowały, po to, żeby automatycznie rozpoznać, czy ktoś z mieszkańców, czy ktoś z pasażerów niechcący zostawił teczkę, czy może jest w tym jakieś zagrożenie na przykład dla mieszkańców. To będzie już analizował inteligentny system monitoringu. Będzie on miał również tam wbudowany system rozpoznawania twarzy, także no, są to systemy, które będą w znacznym stopniu odciążać w Centrum Zarządzania Siecią pracowników tam się znajdujących, aby oni tylko mogli na podstawie wypracowanych danych podejmować decyzje, a nie dopiero analizować, co tak naprawdę się na drogach i na przystankach i w autobusach dzieje.
Pierwsze efekty tych działań zobaczymy już za rok.
Myślę, że ten rok będzie spożytkowany głównie na zakup autobusów i na wykonanie całej dokumentacji technicznej, na uzyskanie wszystkich stosownych pozwoleń. Te przetargi, które zostały w tej chwili otwarte, wszystkie są w metodzie zaprojektuj, wybuduj, czy projektuj, buduj, czyli wykonawca, który je wygra, będzie musiał wykonać projekt, ten projekt będzie musiał uzgodnić z miastem. Na podstawie tego projektu uzyskać wszystkie wymagane prawem pozwolenia, decyzje i dopiero wtedy przystąpić do realizacji. To jest około, procedura przetargowa potrwa średnio około 3-4 do pół roku czasu. No a potem samo opracowywanie projektu to jest też kolejne 3-4 do pół roku czasu, więc w niektórych przypadkach może to być 8-10 miesięcy, a w innych nawet 12 miesięcy, zanim, że tak powiem, roboty będą widoczne już.
Jeden z elementów projektu, nowe autobusy, pojawią się na ulicach Rzeszowa we wrześniu bieżącego roku.